Witamy Państwa i zapraszamy na mecz ligowy, który zapowiada się atrakcyjnie. Zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu. Blisko pole karne. Poźniak. Dośrodkowanie. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Szewczyk. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. No i piłka wyszła poza pole gry. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Stawarczyk. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Zieńczuk. Dobre przejęcie podania w środku pola. Zieńczuk. Pięknie zgrywa głową do partnera. Okazja na dośrodkowanie. Basta. Podanie na skrzydło. Szewczyk.
Baran. Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Brawa za tę interwencję.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Poźniak. Rozpoczną grę od rzutu z autu. Kuś. Zieńczuk. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. I głową skierował piłkę do partnera. Czy to wykorzysta? Zieńczuk! Ależ wspaniała bramka! Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu, daje sobie radę z wszystkimi. Proszę zwrócić uwagę, jak on fantastycznie składa się do główek. Naprawdę wyjątkowy gracz.
Malinowski.
Przypominamy, że program ćwiczeń jest darmowy.
Dobrze, wzdłuż linii bocznej.
Znajdują się na oficjalnej stronie klubu oraz przy kasach biletowych.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. Zieńczuk. Szyndrowski. Kuś. Strzela! To była ta szansa na remis!
Jeżeli chcą wygrać albo zremisować, muszą wykorzystywać takie okazje.
Michał Szewczyk. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Marek Zieńczuk teraz.
Dobrze i przejął. Norambuena. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Kuś. No, będzie gol! Zdobywają bramkę. No, uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Grzegorz Baran. Poźniak. Basta. Poźniak. Nie jest sam. Obok partnerzy. Zdecydował się na strzał. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Marek Zieńczuk teraz. Kuś. Kuświk. Doskonale zagrał. Czy to wykorzysta? Jest okazja i mamy gola, proszę państwa. Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. 3-0. Takim rezultatem kończy się pierwsza połowa tego meczu.
Dla zachowania bezpieczeństwa przypominamy widzom, aby w czasie meczu nie blokowali wyjść.
Przed nami drugie 45 minut. Mam nadzieję, że spotkanie nie będzie tak jednostronne jak dotąd. Szyndrowski. Szyndrowski. Czy to wykorzysta? No strzela, broni i grają dalej. Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. I po odbiorze strata piłki. No, może centrować w pole karne. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał.
Marek Zieńczuk teraz. Efektownie, wślizgiem chce odebrać piłkę. Basta. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Basta.
Oszukał obrońcę.
Stawarczyk. Zieńczuk. Kuświk. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Szykuje nam się zmiana. Ależ niesamowity atak obrońcy. Witasik. Przechwyt, ale nie opanował. No i piłka wyszła poza pole gry. Będzie zmiana zawodnika. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Jest bramka, ale nie zmieni to faktu, że grają dzisiaj bardzo słabo. Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Szewczyk. Michał Mak. Oddaje strzał. Odbił piłkę. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Michał Mak. Basta. Na prawej stronie wolny parter z drużyny. Alexis Norambuena.
Wejście obrońcy, jak zareaguje arbiter? Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Malinowski. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny. Za moment wznowią wrzutem z autu. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Witasik. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. Piłka wzdłuż linii bocznej. Czy to wykorzysta? Uderza! Daleko wybijają. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. No, będzie zmiana. Kuświk. Jest okazja! Piłka w rękach bramkarza. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Szyndrowski. Basta. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Ależ walczą o piłkę. Widać, że jest załamany na tym niecelnym strzałem. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Kuś. Michał Szewczyk. Czy to wykorzysta? No strzela! Piękny gol!
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola, jak widzimy w powtórce.
Z przyjemnością oglądamy ich dzisiejszą grę. Zdeklasowali rywali.
Są dzisiaj bezlitośni dla rywali.
Niewiele czasu. Końcowy gwizdek, a rezultat 4-1.
Szanowni Państwo, informujemy,
To było spotkanie do jednej bramki.
Całkowicie jednostronne widowisko.